Cześć, witam Cię na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię z ogromną radością na pierwszą edycję Szkoły Ustawień Systemowych według Berta Hellingera z elementami kwantowymi. I szkoła jest dla każdej osoby, która chce się rozwijać, która chce kontynuować swój rozwój, która potrzebuje popracować z miłością, z relacjami, ze zdrowiem, a może finansami lub jakimiś powtarzającymi się historiami w rodzie, w rodzinie, z traumami i ogólnie z trudnymi sytuacjami w życiu. I szkoła jest również dla osób, które chcą zostać terapeutami ustawień systemowych, czyli chcą tą metodą pracować z innymi osobami, ponieważ po ukończeniu szkoły otrzymujesz certyfikat terapeuty ustawień systemowych. I szkoła trwa 7 miesięcy, to jest zawsze jeden weekend w miesiącu, od września do kwietnia, ale zapisywać można się już teraz. Ilość miejsc jest ograniczona, ze względu na to, że szkoła ma tryb warsztatowy, czyli tam dużo praktyki będzie, stąd ta ilość osób musi być ograniczona. I szkoła jest w trybie online, czyli z każdego miejsca na świecie możesz uczestniczyć w tej szkole. I płatność jest zarówno w ratach, czyli przed każdym spotkaniem, można tak płacić, albo jest jednorazowo, wtedy jest taniej. I wszystkie informacje są zawarte w opisie tego filmiku, czyli jak z płatnością, jakie są terminy spotkań, kiedy dokładnie się zaczyna. Więc zapraszam Was serdecznie na pierwszą edycję Szkoły Ustawień Systemowych z elementami kwantowymi. Pozdrawiam ciepło, pa pa!